Cześć, witam Cię serdecznie w drugiej części serii o refaktoryzacji. Tutaj akurat widzisz kodzik, który będziemy refaktoryzować, ale żebyśmy wiedzieli w ogóle, co mamy refaktoryzować i w jaki sposób, na początku zastanówmy się, co ten kod robi. Jak widzisz, tutaj na początku podajemy numer VIN oraz numer rejestracyjny do naszego kalkulatora, aby poznać składkę. Następnie jest tutaj jakaś walidacja parametru, który do nas przychodzi, w tym przypadku jest to numer VIN, a następnie te dwa parametry są przekazywane dalej do następnego kalkulatora zewnętrznego. I tutaj mamy taki oto problem. Pierwszym z nich jest to, że skąd mamy wiedzieć, że ten zewnętrzny serwis w metodzie calculate będzie miał VIN, numer VIN znajdujący się w prawidłowym stanie. No nie ma takiej pewności, tak? Chyba że wywołujemy go faktycznie w tej naszej metodzie calculate quote for, w tym naszym kalkulatorze, to wtedy możemy założyć, że faktycznie ten numer VIN znajduje się w prawidłowym stanie. Natomiast jeśli inne klienty będą korzystały z tego kalkulatora, to tej pewności już nie możemy mieć. Więc pewnie ktoś zrobiłby coś takiego, tak? I wtedy już miałby tą pewność. Tylko tutaj wprowadzamy pewną niedogodność w postaci tego, że nasza walidacja została zduplikowana. I teraz jeśli doszłaby nowa walidacja albo jedna z tych obecnych uległaby zmianie, na przykład na 16, to musielibyśmy tą zmianę dokonywać w dwóch miejscach. Tego wolelibyśmy się wystrzegać. A drugim problemem, jaki tutaj widzę, jest to, że mamy tutaj taką obsesję prymitywów. I teraz, przekazując te dwa parametry dalej, możemy wprowadzić taki oto błąd, tak? Widać, kompilator nic nie krzyczy, wszystko powinno działać. Oczywiście pod kątem biznesowym już nie do końca. Akurat tutaj IntelliJ jeszcze nam podpowiada, tak moja idea, że tutaj być może pomyliłem kolejność argumentów. Ale na tym bym nie polegał, bo każdy może korzystać z innego narzędzia i być może tam nie ma takich podpowiedzi. Dlatego tutaj zaufałbym tylko i wyłącznie kompilatorowi, a on mi na to pozwala, co wiem, że to jest kompletnie bez sensu. Dlatego wróćmy do stanu pierwotnego i spróbujmy to poprawić. W tym przypadku wprowadzimy sobie dedykowaną klasę, która będzie przedstawiała, reprezentowała dokładniej byt numeru VIN i może ona wyglądać w ten sposób. Bo jeśli wiemy, to string jest klasą z podstawowej biblioteki Java, tak? I na nią nie mamy żadnego wpływu. Natomiast wprowadzając swoje klasy, jak najbardziej możemy je modyfikować bez żadnego problemu. No i w tym przypadku wprowadziliśmy sobie klasę reprezentującą numer VIN i podczas tworzenia takiego obiektu tutaj odbywa się walidacja, która sprawdza, czy string, który zostanie podany do numeru VIN, będzie znajdował się w prawidłowym stanie. Jeśli nie, zostanie rzucony wyjątek. Jeśli się uda, to wtedy korzystając z tej klasy, z obiektu tej klasy, będziemy mieć pewność, że wartość w tym naszym polu znajduje się w prawidłowym stanie. A przy okazji, jeśli tutaj mówimy o refaktoryzacji, nie chcemy zbawiać całego świata od razu, więc dodajemy przy okazji taką metodę, która będzie tłumaczyła ten nowy kontrakt na stary kontrakt. I można to zastosować w ten sposób. Tą walidację możemy teraz usunąć, wprowadzając obiekt naszej nowej klasy. Tutaj przy okazji sobie to zmienimy, tą nazwę. I jak widzisz teraz, oj, sorry. I jak widzisz teraz nasz nowy byt został wprowadzony, kod się znacznie uprościł, a my przy okazji, to jest ważna rzecz, nie zmieniliśmy obserwowalnego zachowania naszej metody z tej klasy. Bo jak widzisz, kontrakt w ogóle nie uległ zmianie, walidacja została taka, jaka była, tak? Została ona tutaj skopiowana, a przy okazji przekazujemy dalej ten nasz nowy obiekt, ale po staremu, tak? Przekazujemy ten stary kontrakt, który był. Czyli to mógłby być nasz pierwszy commit, takie zasianie ziarenka, które będzie kiełkowało w kolejnych commitach, tak? To mógłby być taki pierwszy krok do poprawienia designu naszej aplikacji. Drugą rzeczą mogło być wprowadzenie kolejnej metody, po prostu przeciążenie starej i teraz nowe klienty będą mogły korzystać z tej nowej metody, natomiast stare dalej będą mogły korzystać z tej starej, a przy okazji będą mogły się tam przepinać. Tutaj, żeby jeszcze nie robić duplikacji, to sobie wywołamy tą metodę, wrapując nasz parametr w tą naszą nową klasę. I mogłoby to wyglądać w ten sposób. Tak, to byłby taki kolejny krok do wprowadzenia naszego nowego bytu do kodu. I na przykład kolejnym commitem mogło być przepięcie jednego z klientów tej klasy na tą nową metodę. Moglibyśmy propagować tą zmianę dalej, tak, na przykład w tym zewnętrznym serwisie, również przeciążając metodę i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten nasz kiełek kiełkowałby i mógłby wyrosnąć na naprawdę potężne drzewo. A przy okazji też takim ciekawym efektem ubocznym tej naszej zmiany jest to, że teraz nie musimy zostawiać całego tutaj kalkulatora, żeby przetestować to, czy numer VIN znajduje się w prawidłowym stanie, bo załóżmy, że mielibyśmy tutaj wiele zależności, tak? I utworzenie takiego obiektu tej klasy Quote Calculator byłoby naprawdę czasochłonne i pracochłonne. Więc chcielibyśmy tego uniknąć, a dzięki wprowadzeniu numeru VIN jest to naprawdę trywialne. Teraz wystarczy, że będziemy testować naszą nową klasę w izolacji od tych kalkulatorów i z innych serwisów i to mogłoby wyglądać w ten sposób, tak? Teraz mielibyśmy test, który by sprawdzał, czy jeśli przekażemy 0, to dostaniemy taki wyjątek, albo jak przekażemy 16 albo 18 znaków, to dostaniemy również ten sam wyjątek. Albo oczywiście moglibyśmy też tutaj przetestować tą ścieżkę pozytywną. Więc mam nadzieję, że ten odcinek pokazał Ci, w jaki sposób możemy wprowadzać takie obiekty wartości, które pozwalają nam utrzymać nasz kod w czystości, tak? Które pozwalają, że ten kod staje się przejrzystszy, jak widać, łatwiejszy w utrzymaniu, bo dzięki temu zwiększyliśmy również testowalność naszego systemu. Także jeśli to Ci się przydało i podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!